Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Temu przeklętemu pokoleniu nie będzie dany żaden znak, tylko znak Jonasza, bo choćby umarli z grobu wstali, nie uwierzą. Dla tych, którzy nie są uczniami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli, a nie widzieli, bo stwardniało serce tego ludu. Nieskore serce ku uwierzeniu we wszystko, co powiedzieli prorocy. Tym, którzy uwierzą, znaki towarzyszyć będą. Uczniom dana jest tajemnica królestwa, bo przyszedłem powołać grzeszników, aby ci, którzy nie widzą, przejrzeli. Kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, temu zabiorą i to, co mu się wydaje, że ma. Ojcze, zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Podczas pierwszego wystąpienia Jezusa w synagodze w Kafarnaum pewien człowiek zaczął wołać do niego: czego chcesz od nas, Nazarejczyku? Chcesz nas zgubić? Jezus nakazał mu surowo zamilknąć. Człowiek ten zaczął się wtedy miotać i głośno krzyczeć, a po chwili uspokoił się. Wszyscy zdumiewali się, mówiąc: co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą. Potem Jezus udał się do domu Piotra. Teściowa Piotra leżała zaś w gorączce. Jezus podszedł do niej, ujął ją za rękę, a gorączka zaraz ją opuściła. Innym razem, gdy byli na środku jeziora, zerwała się gwałtowna burza. Także fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on rzekł: czemu bojaźliwi jesteście małej wiary? Po czym wstał, a wicher uspokoił się i nastała głęboka cisza. Po tym, jak Jezus wrócił do miasta, podszedł do niego setnik i prosił go: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, byś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Powiedział mu Jezus: idź, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. O tej godzinie jego sługa odzyskał zdrowie.
Gdy po dłuższej niebytności Jezus wrócił do Kafarnaum, przynieśli mu paralityka, aby go uzdrowił. Jezus rzekł do niego: Synu, odpuszczają ci się grzechy. Siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy na te słowa pomyśleli sobie: któż może odpuszczać grzechy prócz jednego Boga? Jezus rzekł do nich: Czemu myślicie, że bluźnię? Żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: Mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. On wstał i na oczach wszystkich wyszedł na zewnątrz. Innym razem Jezus przyszedł do synagogi i nauczał, a był tam człowiek, który miał uschłą rękę. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili go, czy uzdrowi w szabat, aby go oskarżyć. On zaś znał ich myśli i rzekł do człowieka z uschłą ręką: Stań tu na środku. Wtedy Jezus zapytał ich: Czy wolno w szabat dobrze czynić, życie ocalić, czy zniszczyć? A gdy milczeli, rzekł do człowieka: Wyciągnij rękę. On to uczynił. Oni zaś wpadli w szał. Kiedy uczniowie przeprawiali się z Jezusem na drugi brzeg do kraju Gadareńczyków, zastąpili mu wtedy drogę dwaj opętani. On zaś rozkazał im: Idźcie stąd precz. A oni wpadli prosto na pasące się w pobliżu na wzgórzu trzodę świń. I zaraz cała trzoda ruszyła pędem po urwistym zboczu i zginęła w falach jeziora. Gdy Jezus przebywał w jednym z miast, zjawił się człowiek, cały pokryty trądem. Gdy ujrzał Jezusa, prosił go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus dotknął go, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony. Idź, pokaż się kapłanom i złóż ofiarę za swe oczyszczenie. Gdy szedł, został w drodze oczyszczony. Wrócił się potem, aby dziękować. Gdy uczniowie osłaniali Jezusa przed naporem tłumu, pewna kobieta, która cierpiała na krwotok, przycisnęła się przez tłum, dotknęła jego płaszcza. Jezus obrócił się w tłumie i zapytał, kto się dotknął jego płaszcza. Uczniowie byli zdziwieni, że pyta się o taki szczegół, bo tłum naciskał na niego ze wszystkich stron. On jednak rozglądał się, aby ujrzeć tę kobietę. Gdy ona się zbliżyła zalękniona do niego, powiedział jej: Twoja wiara cię ocaliła. Zaraz bowiem ustał jej krwotok i poczuła, że jest uzdrowiona.
Kiedyś podszedł do Jezusa przełożony synagogi imieniem Jair i prosił go, by przyszedł do jego domu i położył ręce na jego córeczce, która była w agonii. Gdy byli w drodze, Jair dowiedział się, że córka już umarła. Słysząc to, Jezus rzekł do niego: nie bój się, wierz tylko, twoja córka śpi. Gdy weszli do domu Jaira, wziął Jezus ze sobą Jakuba, Piotra i Jana oraz rodziców dziecka, a ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała. Po powrocie apostołów z rozesłania, gdy wraz z Jezusem odpłynęli łodzią na miejsce pustynne, aby odpocząć, wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo. Gdy Jezus ujrzał wielki tłum, zaczął ich nauczać. Zrobiło się późno, więc powiedzieli mu uczniowie: każ rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus odpowiedział: wydajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Następnie wziąwszy te 5 chlebów i 2 ryby, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, rozdzieliwszy ryby, dawał je uczniom. A uczniowie zaś dawali tłumom. Jedli wszyscy do sytości i zebrano z tego, co pozostało, 12 koszy ułomków. Nie rozumieli wtedy, co się wydarzyło. Niedługo potem, przeprawiając się na drugi brzeg, martwili się tym, że zapomnieli wziąć ze sobą chleba. Wtedy Jezus rzekł do nich: ludzie małej wiary, czemu zastanawiacie się nad tym, że nie wzięliście chleba? Czy jeszcze nie rozumiecie i nie pamiętacie owych 5 chlebów na 5000 i ile zebraliście koszów? Zaraz po tym, jak Pan nakarmił tłumy, był już zmierzch. Gdy uczniowie zeszli nad jezioro i wsiedli do łodzi, by przeprawić się na drugi brzeg, do Kafarnaum. Nastały już ciemności, a Jezus jeszcze nie przyszedł. Ruszyli bez Niego. Jezioro burzyło się od silnego wichru. Gdy płynęli około 500 metrów, ujrzeli Jezusa kroczącego po wodzie i zbliżającego się do łodzi. Przestraszyli się. On zaś rzekł: nie bójcie się, to ja jestem. Chcieli go zabrać do łodzi, ale okazało się, że łódź była już przy brzegu, do którego zdążali.
W jakieś 8 dni po rozmnożeniu chleba wziął Jezus ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wszedł na górę Tabor, aby się modlić. Gdy się modlił, uczniowie byli zmożeni snem. Kiedy się ocknęli, zobaczyli Jezusa rozmawiającego z dwoma mężami o dziełach, jakie ma do spełnienia w Jerozolimie. Twarz jego promieniała, a szaty były białe jak śnieg. Wtedy szczyt góry, na którym się znajdowali, zasłonił obłok mgły i usłyszeli głos jakby grzmotu. Przestraszyli się i upadli na ziemię. Po chwili mgła się rozstąpiła i zobaczyli, że byli sami z Jezusem. Gdy schodzili z góry Tabor, przystąpił do nich pewien człowiek, który prosił o ratunek dla jego syna cierpiącego na epilepsję. Gdy chory zbliżył się do Jezusa, dostał napadu drgawek. Wtedy Jezus uzdrowił go i oddał ojcu.
Po upływie szabatu o świcie pierwszego
Tego dnia tygodnia Maria Magdalena, która biegnąc za Piotrem przybyła również do ogrodu, stała przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, ujrzała stojącego przed nią Jezusa, którego jednak nie rozpoznała. Sądząc, że jest to ogrodnik, rzekła do niego: zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie on, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. Jezus rzekł do niej: Mario. Ona, obróciwszy się, rozpoznała go i powiedziała: Rabuni. Tego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 11 kilometrów od Jerozolimy. Rozmawiali z sobą o wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali, przybliżył się do nich nieznajomy i rzekł, i szedł z nimi. Zapytał ich: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą? Odpowiedzieli mu o tym, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem. A myśmy się spodziewali, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, i zaczynając od Mojżesza, przez wszystkich proroków wykładał im wszystko, co w pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a nieznajomy okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się nachylił. Wszedł wtedy, by zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsca u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go. Lecz on zniknął im z oczu. Wieczorem pierwszego dnia tygodnia, gdy siedzieli za stołem, a drzwi były zamknięte, on stanął pośród uczniów. Rzekł do nich: pokój wam. Mówił do nich: czemu jesteście zmieszani i wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, że duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam.
Po 8 dniach, kiedy uczniowie byli znowu wewnątrz domu i Tomasz Didymos z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie zobaczyłeś. Ale błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Trzeci raz od chwili zmartwychwstania ukazał się Jezus swym uczniom nad Morzem Tyberiadzkim. O świcie, gdy wracali z połowu, Jezus stanął na brzegu, ale uczniowie go nie poznali. Jezus zapytał ich: Macie co na posiłek? Oni odpowiedzieli: Nie. On rzekł: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i sieć z powodu mnóstwa ryb była tak ciężka, że nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra Jan: To jest Pan. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. Ostatni raz apostołowie ujrzeli go w Jerozolimie. Wtedy rzekł do nich: Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś zostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni mocą z wysoka. Po rozmowie z nimi wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce błogosławił ich. Wtedy rozstał się z nimi i zniknął im z oczu. Rankiem w dzień Pięćdziesiątnicy, gdy przebywali w wieczerniku, niebo nagle się zachmurzyło i zerwał się silny wicher jak przed burzą. Wybiegli z izby, w której siedzieli, i ogarnęły ich ognie. Ujrzeli syczące iskry, jakby ogniki wybuchające z przedmiotów i ludzi, oraz dał się słyszeć przejmujący świst. Po chwili wszystko się uspokoiło, a wiatr ustał. Apostołowie rozpoznali w tych ognikach i w wichrze zapowiedziany znak Pana. Ogarnięty euforią, wybiegli na ulicę, głosząc napotkanym przechodniom we wszystkich językach dobrą nowinę o Zbawicielu.